Dzień dobry bardzo! Dwa tygodnie minęły, jak z bicza strzelił, to czas na nowy odcinek. W poprzednim e, mówiłam Wam, że e, nieco więcej opowiem o przygotowaniu dostępnego wydarzenia dla osoby z danym rodzajem niepełnosprawności. Dzisiaj na tapetę e, biorę osoby z niepełnosprawnością słuchu. No to nie przedłużając, jedziemy! Kiedy e, mówimy osoba z niepełnosprawnością słuchu, to kogo mamy na myśli? Pewnie osobę głuchą, osobę słabosłyszącą, niedosłyszącą, osobę, która ma aparat słuchowy albo wszczepiony implant ślimakowy, osoba, która posługuje się językiem migowym, czyli inaczej mówiąc miga, albo to może być też osoba, która jest późno głucha, czyli przez jakiś okres swojego życia słyszała, a w... potem coś się zadziało, że przestała słyszeć. No i jak dla nich zorganizować dostępne wydarzenie? Dostępne wydarzenie dla osób z niepełnosprawnością słuchu to takie, gdzie jest możliwość skorzystania z tłumacza polskiego języka migowego, symultanicznego przekazu tekstowego bądź też pętli indukcyjnej. Co to jest pętla indukcyjna? Pewnie się zastanawiacie. Słuchajcie, to jest taki specjalny system nagłośnienia, który można zamontować w salach konferencyjnych lub w punktach obsługi. Nie jest on widoczny i go nie słychać. Dlatego też bardzo jest wa- ważne, aby w takich pomieszczeniach, gdzie jest zamontowana ta pętla indukcyjna, znalazło się takie oto oznaczenie, które tutaj widzicie. Wówczas osoba, która ma aparat słuchowy, widząc ten znaczek, będzie wiedziała, że aha, tutaj jest pętla indukcyjna, w takim razie przełączy swój aparat słuchowy na pętlę indukcyjną cewkę T i będzie mogła z niej skorzystać. Dźwięk, który pochodzi z tej pętli indukcyjnej, jest dźwiękiem czystym, dlatego też szacuje się, że podczas debat konferencji osoba, która, przy, która przychodzi na nią i ma aparat słuchowy, słyszy mniej więcej trzydzieści procent wiadomości. Zaś kiedy jest dostępna pętla indukcyjna, to słyszy mniej więcej od siedemdziesięciu do stu procent tych komunikatów. To jest ogromny postęp i ogromna różnica. Dlaczego tak się dzieje? Tak jak wspomniałam, ten dźwięk, który pochodzi z pętli indukcyjnej, jest czystym dźwiękiem, który trafia prosto do ucha tej osoby i może zrozumieć tekst. Mając aparat słuchowy, to oprócz y, słuchania tego, co mówią dani prelegenci, osoba słyszy też inne dźwięki, jakieś szmery, hałasy, jakieś przewracanie kartek, ruszanie krzesłami, et cetera.
nie wiem, nalewanie sobie wody do szklanki i to jakby powoduje, że ten komunikat może zostać zaburzony. To teraz zajmijmy się symultanicznym przekazem tekstowym. Co to jest? Słuchajcie, to nic innego jak po prostu napisy na żywo. Dany prelegent wygłasza swoje przemówienie i obok na, na ekranie pojawia się jego wypowiedź. Te napisy muszą iść w miarę szybko, po to, żeby osoby słabo słyszące były na bieżąco z informacjami, które się pojawiają na sali. Takie rozwiązanie może nie być przydatne dla osób głuchych. Dlaczego? Dlatego, że polski, język polski jest dla nich językiem obcym, tak jak dla osób słyszących język francuski, niemiecki, angielski, et cetera. I po prostu muszą się zwyczajnie go nauczyć, ale też nie muszą. I e, zamiast uczyć się języka polskiego, na przykład uczą się polskiego języka, e, po prostu języka migowego. Dlatego dla nich najlepszym rozwiązaniem będzie dostępność e, na takim wydarzeniu tłumacza języka migowego. No i o nim kilka słów. Przede wszystkim, nie wiem czy wiecie, że w Polsce takich dobrych tłumaczy języka migowego jest około dwustu. Warto w internecie rozejrzeć się i sprawdzić, kto dobrze tłumaczy miga. Okej, zapewniacie tłumacza polskiego języka migowego, super. Dlatego przygotujcie dla niego miejsce na sali, gdzie on będzie widoczny, to miejsce będzie dobrze oświetlone, tak aby osoby głuche go widziały. Jeżeli wydarzenie jest wielojęzyczne, upewnijcie się, czy tłumacz polskiego języka migowego zna ten język obcy. Jeżeli nie, to zapewnijcie mu symultaniczne tłumaczenie na słuchawki. Na koniec mam dla Was dobrą praktykę. Na festiwalu Poland Rock Festival, który się odbył latem, jeden z producentów kart płatniczych umożliwił dla osób głuchych takie plecaczki, w których znajdowały się głośniki. I w momencie, kiedy osoby głuche nakładały je sobie na plecy, to poprzez basy z muzyki słyszały, znaczy czuły ten rytm i mogły się bawić razem z innymi. Jedni słyszeli muzykę, inni, je słysz-, inni ją czuli, ale wszyscy się świetnie bawili. A teraz na koniec mam dla Was zagadkę. Wyobraźcie sobie, że jesteście na wydarzeniu, jakiejś konferencji, debacie, której w większości są osoby głuche. I zanim się ta konferencja, debata rozpocznie, no to osoby przyszły na salę, między sobą migają, rozmawiają. I teraz jak zwrócicie im uwagę, że już się debata zaczyna, że prosicie o uwagę, bo już pierwszy prelegent wychodzi na scenę.
Odpowiedź znajdziecie w opisie do tego odcinka. A jestem ciekawa, jakie pierwsze Wam spostrzeżenia przyszły na myśl, jakie rozwiązania. Napiszcie je koniecznie w komentarzu. Z mojej strony to wszystko na dzisiaj. Bardzo Wam dziękuję za to, że jesteście, za to, że subskrybujecie kanał. Jeżeli tego nie robicie, zróbcie to koniecznie, bo dzięki temu dostaniecie powiadomienie o nowym odcinku. No a klikając na ten charakterystyczny dzwoneczek niedaleko subskrypcji, zawsze dostaniecie informację, że właśnie wjechał na mój kanał nowy odcinek. To co? Widzimy się za dwa tygodnie w środę o dwudziestej. Do zobaczenia!